Najfajniejsze laboratorium to laboratorium kuchenne, takie, które możecie sobie zorganizować w domu. Pokażę Wam, jak w kuchni, w domowych warunkach można poeksperymentować z pomocą rodziców, a może już jesteście na tyle duzi, że dacie radę sami. Wykorzystamy sobie takie proste odczynniki jak olej kuchenny, ocet, sodę oczyszczoną, kwasek cytrynowy, proszek do pieczenia i zobaczymy, co z tego można zrobić. Jakie cuda możemy z tego wyczarować. Pierwszym doświadczeniem, jakie zrobimy, będzie doświadczenie zwane chemicznym jojo. I pokażę Wam, jak to chemiczne jojo zrobić na kilka sposobów, bo używając różnych składników, różnych odczynników możemy uzyskać troszeczkę inne efekty. Zaczniemy sobie od tego, że na dno butelki wsypiemy troszeczkę proszku do pieczenia. Będzie tutaj w tym naszym układzie zasadą. Wsypany jest na dno, widzicie. Zalejemy ten proszek do pieczenia olejem. No i widzimy, że generalnie proszek do pieczenia w oleju się nie rozpuszcza. Dodamy sobie troszeczkę kwasu odpowiednio zabarwionego. Tutaj mamy w malutkim naczynku kwas octowy, czyli zwykły ocet, zabarwiony na fioletowo. Do samego octu wrzuciłam kilka cukierków w polewie takiej kolorowej. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Wlewamy sobie trochę octu do naczynka. Żeby nie był taki mocno stężony ten ocet, to go rozcieńczymy wodą, mniej więcej pół na pół. I wrzucimy cukierka. To rozpuszczanie nie będzie takie szybkie. Wrzucimy sobie tym razem zielone może. I zobaczycie, że powstanie nam właśnie taki kwaśny roztwór zabarwiony na zielono. I teraz będziemy ten zabarwiony ocet dodawać do naszej butelki z olejem i z proszkiem do pieczenia i zobaczymy, co się stanie. Dodamy sobie parę kropel. No i patrzcie, woda nie rozpuszcza się w oleju. Takie perełki wody zabarwionej na fioletowo spadają nam gdzieś na dno. Zaczyna się reakcja zobojętniania. Reaguje nam ten kwas octowy, czyli ten ocet z proszkiem do pieczenia i produktem tej reakcji jest dwutlenek węgla, który zaczyna nam unosić te kropelki w górę. Ten barwnik mamy słabo zatężony, także spróbujemy sobie podbarwić troszeczkę bardziej ten nasz roztwór. Dodamy sobie trochę soku owocowego, wtedy będziemy mieli bardziej intensywną barwę. To jest akurat sok z aronii, także dodamy sobie jeszcze parę kropelek teraz takiego czerwonego. I te kropelki będą nam tutaj krążyły w tym układzie aż do wyczerpania wszystkich składników reakcji, aż się skończy ocet i aż się skończy proszek do pieczenia w tym układzie.
Ta reakcja będzie nam przebiegała tak długo, jak będziemy mieli składniki. Jak nam się zacznie wyczerpywać ten proszek do pieczenia na dnie, możemy dosypać nową porcję. Jak nam przestanie bulgotać w tym naczyniu, to możemy dolać więcej octu i w ten sposób uzyskujemy tak zwane chemiczne jojo, albo inaczej jest to nazywane lampą lawa, bo podobne efekty możecie zaobserwować w lampach takich, gdzie mamy roztopiony wosk pływający w roztworze. Także tu mamy jeden sposób przeprowadzenia tego doświadczenia. Pamiętamy, że mamy w naczyniu proszek do pieczenia i mamy ocet. Spróbujemy sobie teraz przeprowadzić to doświadczenie z zastosowaniem innych składników. I wykorzystamy sobie do tego celu znowu olej i wykorzystamy sodę oczyszczoną. Wsypiemy sobie do wazonu na dno sodę. Ja sobie pomogę lejkiem, żeby na pewno mi ta soda poleciała bezpośrednio na samo dno. Myślę, że taka jedna łyżeczka powinna wystarczyć. Nalejemy oleju. Wkroplimy troszeczkę barwnika, ale tym razem damy barwnik taki, który jest rozpuszczony w wodzie i wykorzystamy sobie do tego celu barwnik spożywczy. Czyli do naczynka sobie wkropimy trochę barwnika spożywczego. Będziemy dolewać. Widzimy, że te kropelki bardzo ładnie spadają nam w tym oleju, dlatego że gęstość wody jest większa niż gęstość oleju, mimo że olej jest bardziej lepki. Ale widzimy, że jeszcze nic nam nie reaguje, tylko nam ta woda spadła na dno. I wsypiemy sobie trochę kwasku cytrynowego. I teraz tym kwasem w tym układzie, który nam będzie zobojętniał sodę, będzie kwasek cytrynowy, czyli kwas cytrynowy, inaczej mówiąc. No i widzimy, że z chwilą, jak nam ten kwas cytrynowy osiadł na dnie, wchodzi w reakcję z sodą oczyszczoną i podobnie jak poprzednio wydziela się jako produkt tej reakcji dwutlenek węgla, który unosi te pęcherzyki kolorowej substancji ku górze. I przed nami trzeci wariant naszego doświadczenia. Spróbujemy sobie wprowadzić znowu jakiś nowy składnik i wykorzystamy do tego celu tabletkę wapna musującego. Węglan wapnia będzie tym zamiennikiem naszego proszku do pieczenia i sody oczyszczonej. Do naczynia znowu wlejemy trochę oleju. Tym razem zrobimy to w dużej objętości, w karafce. Wlejemy sobie olej. Musimy trochę tego oleju więcej nalać.
I do tego oleju wkropimy sobie różne barwniki. Teraz mamy rozpuszczone trzy barwniki. Barwnik czerwony, który przedtem rozpuszczaliśmy, to jest roztwór w wodzie. I mamy jeszcze roztwory w occie barwnika zielonego. To są te mm, cukierki, które rozpuściliśmy przed chwileczką. I barwnik fioletowy z cukierków rozpuszczonych trochę wcześniej. Będziemy sobie teraz wkraplać do tego oleju te barwniki, żebyśmy widzieli, jakie zmiany będą nam później zachodziły. Widzimy, że te kuleczki barwnika osiądą nam na dno. Może teraz trochę zielonych i będziemy mieli całą gamę kolorów dzięki temu. I parę czerwonych. Tak, żeby nadać kolorytu temu doświadczeniu. Jeżeli macie możliwość wykorzystania innych barwników, to oczywiście możecie też dodać inne. Dolejmy sobie jeszcze trochę wody, żebyście zobaczyli, że woda się będzie zachowywała też tworząc takie pęcherzyki, tylko bez barw. I na to wszystko wrzucimy tą musującą tabletkę i zobaczymy, co się będzie działo. Na razie na powierzchni tej tabletki już zachodzą reakcje i widzimy, że powoli zaczynają nam się uwalniać pęcherzyki dwutlenku węgla. No i zaczyna nam to już buzować całkiem poważnie. Także w ten sposób mamy trzy sposoby na przeprowadzenie tego samego doświadczenia chemicznego jojo z wykorzystaniem prostych składników, które możecie znaleźć w domu, czyli oleju, octu, proszku do pieczenia, kwasku cytrynowego, sody oczyszczonej i tabletek musujących.